Siemano widzowie, mamy nowy update. Mamy tak, epizod sześćdziesiąt siedem, update part dwa, mamy Boss Toilet cztery zero, mamy BROWN SUIT CAMERAMAN, Autosell, Inventory Changes and Match and U I Hungers. <clears throat> Czyli zmienione U I, nie? I patrzcie. Tutaj totalnie się zmieniło ekwipunek, tak on teraz wygląda i możemy sobie wyszukać, na przykład Scientist. E, nie. Kurde, spadaj mi. Tak to mnie wkurza. I patrz, tutaj możemy sobie wyszukać właśnie. I patrzcie, mamy też auto sprzedawanie. Więc tak, będziemy sobie sprzedawać te. Mm, w sumie to te. Ja mogę sobie napisać C. O, widzicie, mam wszystkich scientistów, więc naprawdę jest to spoko, ale ja chcę mieć wszystkich, oczywiście. Pokazanych i tak, będziemy ustawić sobie te. <clears throat> Zrobimy sobie taki mały opening. I tak, bierzemy sobie laka, trzy tysiące osiemset kas tylko. I nowy ekwipunek, a znaczy Game Pass. Ale to nie będzie potrzebne, widzowie. No, tak. Tutaj usuwamy. Mm. O, mam, mamy tego nowego typa. Ciekawe, ile on zadaje H P, widzowie. Zadaje sto pięćdziesiąt w maksie, ale i tak go przedstawiam. To jest w ogóle tylko jedyna nowa postać. Trochę słabo, ale gówno, naprawdę. Już mam trzech tych brown kameramenów. Już dużo mam ich, nawet epika nie dropło. Totalne gówno. O, Secret Agent. To nawet epika nie dropnie. A sprzedaje w ogóle mi? Tak, sprzedaje. Dobra. Okej, brown stoi tylko co ten? Jednego. Mam. Czekaj, ja mu powiem, ile mam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Mam dwanaście. Okej. I tutaj gówno. Myślałem, że to będzie uncommon, ale jest rarem, ale to i tak nic nie szkodzi, nie? Dobra, dam ci tego jednego, kurna, zbyt koszczelnina. O kurde, w dół mi! W dół! Debilu, w dół! No. Roblox się zbagował. Znaczy, ta gra się zbagowała. Nie mogę dać w dół. Patrzcie, widzicie? Czekaj.
No w dupę! Dobra, widzowie. Sprzedamy kogoś po prostu może? A to byśmy mogli tak kogoś? Go sprzedamy. Bo, bo, bo i tak mam dwóch. O, jest pierwszy kamera, atak helikopter. Totalne gówno nam z tego dropu. <clears throat> Ale żyjemy. Mm, więc tak, weźmiemy może za glitch kameramana. O, brown kameramana i pójść, pójść na scenę też przetestować. <clears throat> Ogólnie do tego Game Passu, że z tego plus tysiąc więcej miejsca inwentory wam się nie opłaca kupywać. I tak nawet pewnie z tysiąc tego miejsca nie będziecie mieli. Więc no, ale jak będziecie już mieli, <clears throat> no to możecie oczywiście kupić, ale tylko wtedy. A tak, sprzedam sobie tego może. A, dobra. <clears throat> I teraz spróbujmy. I zobaczymy. Mi się wydaje, że on będzie na Nightmare, więc to spróbujmy Nightmare przejść. Więc tak, aby przejść Nightmare, na pewno weźmiemy tą nową postać, aby ją przetestować. Ponieważ muszę ją przetestować po prostu. Weźmiemy tak Scientistów. <clears throat> Myślę, że Pumpkin Farmera, albo tylko Pumpkin Farmera w sumie. Wezmę też tutaj Ninja Cameramana, później Mecha. Nie, zamiast Ninja Cameramana wezmę, wezmę sobie go. Chcę go przetestować. Wezmę... Gdzie mam Great? A ja nie mam. O kurde, to będę... Dobra, to zagramy sobie z nim. <clears throat> I jeszcze weźmiemy sobie tego kamerę Repaint Drone, bo chcę zobaczyć tego. Zagram sobie Nightmare. Chcę zobaczyć po prostu nowego Boss Toileta. Więc właśnie gram sobie Nightmare. Ja wam, ja wam tylko <clears throat> włączę nagrywanie, myślę, że wtedy, kiedy będę coś testował. Na przykład no tą nową postać. Jak się pojawi ten Boss Toilet. No mam mało procent baterii. Tak i myślę, mi się wydaje, że on będzie się na Nightmare pojawił. Więc weźmiemy sobie Nightmare, oczywiście. Myślałam, że będzie jakiś nowy tryb, ale niestety nie ma, nie dodali, bo mi się pewnie nie chciało. <clears throat> Ale co tam zrobisz? Nie, nic nie zrobię. Okej, teraz tak. Stawię tutaj od razu go. Teraz postawię. Ten na początku tego typa. On będzie słaby, ale i tak go chcę sprawdzić. <clears throat> Nie, on strzela tych najsłabszych, pokonuje. Nie jest taki zły. Okej. Okay. Dobra, no easy. Więc teraz idą ogólnie koć. Ile oni mają po sto piętnaście? No to na dwa hity będą iść. Więc no. Zrobimy ok.
Mamy zaraz mecha postawię. On sobie sam nie poradzi. Bo to jest w końcu rare. On myśli, że konkurs takiego. To zrobię konkurs. Widzowie na tego brown cameramana, bo może ktoś nie mieć, może ma, nie wiem. No ale jak ktoś będzie chciał, to może <clears throat> sobie przyjąć. Oczywiście. Jedyna rzecz, jaką musicie zrobić, to po prostu... Albo nie, Brown Cameraman, ten nowy, plus jeszcze legenda. Plus Ninja Cameraman może. Albo jakąś inną legendę. Później wam powiem pod koniec odcinka. Sprawdzę sobie, co będę mógł dać. I tego. Wystarczy, że zostawicie łapkę w górę, suba i komentarz. <clears throat> A w komentarzu nick swój. Jaki macie nick w Robloxie. Dobra, teraz to mamy jest bardzo źle. Ponieważ on sobie sam nie radzi. Dosłownie sam sobie nie radzi. Ja go tutaj postawiłem na, na początek. Nie opłaca się go stawiać na początek, tak powiem. Nie mogę nawet go postawić. Daj, dajcie mi hajs. No ja chcę tego mecha postawić. Me, da, kurna, hajs. No dawaj, no kurna, szybciej. No, nie wiem, dobra, to już jest zginąłem, zginąłem ten. A po prostu się widzimy później. No i co, co on gówno zrobi, jak on co dwie sekundy pije. Teraz widzowie, druga, druga próba. To już jest koniec tego odcinka, mam nadzieję, że się wam spodobało. Zostawcie łapkę w górę, komentarz. Um, w komentarzu swój nick i suba i lajka i możecie wygrać um, nowego Brown Suit Cameramana oraz Ninja Cameramana. Więc naprawdę fajne postacie. No, dobra.